Okej, już ochłonąłem. Właściwie to nagrywam to parę dni po ostatnim, ale... A co mi tam? Po ostatnim odcinku! Co ja gadam? Tak. Samo włączenie tego nastawia mnie bardzo optymistycznie. Przypominając sobie, jak pokonałem Reda. Ah. Ale i tak dochodzę do wniosku, że to był bardziej fart i tak zwane oszustwo. Dlaczego oszustwo? Używanie przedmiotów, wykorzystywanie słabości ciągle. Ale cóż, to jest oszustwo i nie oszustwo, bo tak działa ta gra. Ale zobaczmy, co się dzieje dalej. Dostaliśmy siedem tysięcy siedemset. I przesłaliśmy trochę mamie. A Red mówi kropka, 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 kropka. I znika. A my skończyliśmy Pokemon Crystal. Ah, tak, moi drodzy, to jest już koniec. Właściwy koniec, koniec końców. Po prostu the end. Koniec Pokemonów. Już nie będzie nic więcej. Ta seria się skończyła. I nie, nie będę już robił nic więcej, żadnych więcej Pokemonów, bo mam ich troszeczkę dość. Nawet nie wiecie, jak bardzo czekałem na ten moment, aż wreszcie nastał. A, ale jeśli będziecie coś chcieli bardzo zobaczyć, to napiszcie mi prośbę o jakiś odcinek bonusowy, opisując właśnie to coś. Tylko musicie... Tylko musicie mi powiedzieć, co chcecie zobaczyć. Ach, znowu bąsujące Ditto. A, w tym momencie miałem mieć gości, ale jednakże z gośćmi jest tak, że... A, trudno się zgrać w czasie. A ja chciałem już jak najszybciej to nagrać, więc... No cóż, trudno. Tak, koniec. Co ja mogę powiedzieć teraz o Pokemon Crystal? To jest moja pierwsza, większa, skończona seria. <laughs> Nareszcie coś skończyłem. A, tak. Jest to gra bardzo dobra. I to bardzo, bardzo dobra. Powiem wam, że są to moje ulubione Pokemony. Uważam je za najlepsze. Dlatego, że generacja druga wprowadziła najwięcej sensownych Pokemonów. Pokemon Crystal nie wygląda tak źle. Jest kolorowe. To się liczy. Kolor. Tak. I cóż, to polecam tę, tę grę każdemu. Każdemu, kto lubi Pokemony. Jeśli ktoś nie lubi Pokemonów, no to... No to nie przekona się. O, właśnie leci smutna muzyka.
No cóż, czas się pożegnać chyba. Będziemy się widzieć w następnych seriach, albo i nie, bo jeśli jesteście tutaj tylko dla Pokemonów, no to muszę was rozczarować, ale więcej nie będzie. Cóż, jeśli nie chcecie oglądać nic więcej prócz Pokemonów, to nie wiem, możecie usunąć subskrypcję. Mi tam ryba, naprawdę. A jeśli chcecie oglądać mnie dla mnie, to dziękuję wam bardzo. W ogóle dziękuję wam, że towarzyszyliście mi przez te, te, tych sześćdziesiąt cztery odcinki. Tych sześćdziesiąt cztery odcinków? Te sześćdziesiąt cztery odcinki? Jakoś tak. Tak, że byliście ze mną, że był i troll. Właściwie to było kilku trolli. Hmm, ale... Ale na szczęście mamy happy end. Seria się kończy. Hmm, smutno mi teraz. <laughs> Tak, teraz mi będzie trochę brakować Pokemonów. Ale... Cóż... Nadrobię to czym innym. Zapewne zobaczymy się w serii Might and Magic Clash of Heroes, którą wznowię teraz. A jeśli chcecie, żebym wznowił po Pokemonach już zaraz, teraz, bo... E, jakąś inną serię, to napiszcie. Chętnie was zignoruję. Pewnie i tak was... No, pewnie i tak was zignoruję i zrobię co chcę, ale... Dobrze wiedzieć, czego wy też chcecie czasem, nie? <laughs> Eee. Matko, ta muzyka mnie rozczula. <laughs> Nienawidzę pożegnań. Ech, popłaczę się tu zaraz, zobaczycie. Tak. No to co, pozdrawiam was wszystkich. Jeszcze raz dziękuję za to, że byliście ze mną. Dziękuję moim gościom specjalnym, czyli Darkiemu Brando, który wystąpił ze mną kiedyś, kiedyś i niedawno kiedyś. A także Celebowi pięćdziesiąt pięć, heja, hej, hello. No. Pozdrawiam też przy okazji innych moich widzów, czyli was. Pewnie już to mówiłem, ale się zaplątałem. Właściwie to się zaplątałem, bo plączę jojo. Tak, mam jojo w rękach. Taka wielka drewniana kula. Właściwie to niewielka, ale... No dobra, nie będę już przedłużał, bo was pewnie to nudzi i, i tak wyłączyliście ten film. Jeśli przesłuchaliście to do końca, to no cóż, gratuluję. No cóż, to do zobaczenia w następnej se- serii, w następnym odcinku. A, nie, nie w następnym. Być może w odcinku bonusowym, być może nie. To zależy od was, od waszych próśb. Ja nie jestem chętny robić odcinków bonusowych.
Ale cóż. Tak czy inaczej, to by było na tyle w tej serii. Zagrajmy w Pokemon Crystal. Do zobaczenia w następnej serii, trenerzy. Do zobaczenia.